SKS. Od zaplecza do najwyższego miejsca. Całe miasto czeka, będzie nosiło na rękach zwycięstwo. Zwycięstwo. To brzmi dumnie, cierpliwie w pocie czoła, damy radę wspólnie. Jeśli chcesz, to też padnij na następne spotkanie. Pokażemy, kto jest najgłośniejszy w ekstraklasie. Piekielnie gorąco, bo diabły rządzą. Z piękną kontrą wsad ponad kosmos. Już jest odpowiedni moment, by poruszyć tłum. Wierni kibice krzyczą, idzie fala znów. To Meksyk, gdy center przystawiał pod deską piątki. Rozgrywający połamał crossoverem kostki. Co zrobisz, nie powstrzymasz. Polpharma dziś wygrywa. Niebiesko-biało zrobi się na ulicach. Może usłyszysz pod domem okrzyki SKS. Wybacz, to my dzisiaj świętujemy za mecz.
Harrington świetnie zmylił zwodem rywali. Zakrzewski za 3 punkty trafia! Remis w Starogardzie.
Cała sala, cały tłum, całe miasto razem działa, bo nasz klub ma dziś hasło. Wygrana, bo po to się walczy. Polpharma w natarciu, nigdy na tarczy. Cała sala, cały tłum, całe miasto razem działa, bo nasz klub ma dziś hasło. Wygrana, bo po to się walczy. Polpharma w natarciu, nigdy na tarczy. Cały szereg trenerów, zawodników działało na całość, aż doszło do rozkwitu. Tak jak sam widzisz, gdzieś finisz, nie szukaj go jeszcze. Mamy potencjał, plany na przyszłość szersze. Z północy podbój na wszystkie kierunki. Emocje? Zobacz wygrywające mecz trójki. Emocje? Zobacz rosnące wśród drużyn co emocje. Aż klaszcze głośniej tłum ludzi.
SKS, SKS, Starogardzki Klub Sportowy, tak nazywa się tutaj klub w Starogardzie. Stroł, świetnie, podwojone krycie, ale znalazł podanie do Okafora i prowadzi Polpharma.
Cała sala, cały tłum, całe miasto razem działa, bo nasz klub ma dziś hasło. Wygrana, bo po to się walczy. Polpharma w natarciu, nigdy na tarczy. Cała sala, cały tłum, całe miasto razem działa, bo nasz klub ma dziś hasło. Wygrana, bo po to się walczy. Polpharma w natarciu, nigdy na tarczy.
Jeszcze jakby wsadem to skończył tyłem do kosza, to wtedy bym wstał i wyszedł.
Tomorrow's production available in today's market. Upgrade your sounds today and start making hits.
This is a Cinema Beats
Pierwsze S jako szczęście, by w końcu być pierwszym. Drugie K to kibice, już mamy najlepszych. Trzecie S jako serce do gry. W każdym meczu zostawione na parkiecie, żeby wstydu nie czuć. Resztę problemów najlepiej zostawić w szatni. Potem zacięcie do walki plus trochę fantazji. Dobrze, że ktoś wpadł na pomysł do tego szczególny, bo w końcu mamy powód, by być naprawdę dumni. Cała sala, cały tłum, całe miasto razem działa, bo nasz klub ma dziś hasło. Wygrana, bo po to się walczy. Polpharma w natarciu, nigdy na tarczy. Cała sala, cały tłum, całe miasto razem działa, bo nasz klub ma dziś hasło. Wygrana, bo po to się walczy. Polpharma w natarciu, nigdy na tarczy.